Start! Siema ziomy z forum.
Go.
Siema.
Tu nasza teraz w trójkę ekipa.
O, tutaj, o.
w w w kropka chilihead kropka p l.
Jak zwykle reklama, nie?
Tak, oczywiście.
Pozdrowienia dla tego drugiego forum, jak ono tam, jakoś tam miało.
Jakoś tam, nie?
Było, było, minęło, nie wraca.
O, w w w kropka ojciec rydzyk ostry kropka p l, coś takiego, nie?
No.
Coś w tym stylu.
Widzicie, jesteś, jesteśmy w trójkę w Łodzi. Kolega nam tu przyjechał.
Tak, jest, jesteśmy w Łodzi. No bo widać, że w Łodzi zresztą.
Jestem, jestem.
Bo, bo buja! Oj buja, dlatego w Łodzi.
Piwko mamy.
Co Łódź, to Łódź.
I każdy z nas ma jakąś tam papryczkę. On ma buta.
Nie.
No ja mam buta, niestety.
A my nie, a ja nie wiem, co mam.
S T A tak, tak zarządzi.
A ja mam coś takiego.
Ty masz kupę.
<laughs> Bardziej mnie nie wpierdolili niż na buta.
Ty masz kupę lisa. Kupę lisa tu jest, tu jest, sądzę, kupa wiewiórki.
Kupa lisa.
No. No to zdrówko.
No to po kupie.
Ja mam kupę renifera.
Komu, komu let's temu go.
Cheers. <laughs> Zdrówko. Mm, kurwa, ten kutasy bez szkoły. Już mnie piecze.
Mnie też.
Co ty nie powiesz?
Jakąś chujnię dostałem.
Nie jest ostre? Poczekaj.
Bo kupa wiewiórki. Dlatego.
Dołóżmy coś.
A, a to była, ten, a to była taka bardzo młoda wiewiórka, nie? Jeszcze, jeszcze taka była wiewiórka przed pierwszym okresem.
Kurwa, to bardzo młoda.
No mówię ci.
Komunie nie miała.
Tak jeszcze przed komunią, tak. Wiewiórka przed komunią. <laughs> Dokładnie.
Kurwa, a biała czy czarna?
To...
Ruda.
Nie wiem. No, no, no była stepowa.
Oho.
Kurwa.
Oho.
Nie, bo ja...
Pokaż co masz, pokaż!
A.
Pokaż co masz. Losowanie lotto, kurwa, trafiłem.
Oj, oj, oj.
Znaczy, nie jest taka bardzo słaba, ale... Co to jest? Kawałek, tak? Dwie trzecie budioloki, nie?
No.
No to...
O kurwa.
Kurwa, to mówiłem.
Uuu. Gorąco.
Mhm. Mhm. Tak.
To, to zupełnie co innego.
Mhm.
Mhm.
No napierdala, powiem szczerze.
Co mula?
O. O. Spieprzaj. O.
No.
Piecze.
Napierdala.
Aż mi się srać zachciało.
To na balkon.
A, a mieliśmy jeść odbytem.
O, jak słodko.
Ma moc. Ktoś się zjebał.
Pewno ja.
Czkawka.
Poczekaj na mnie.
Pierdolę, ja nie upierdolę, to już nie to.
Wiedziałem, że będzie czkawka.
To już nie ta gęba.
Sałatkę zjemy chociaż.
O kur...
Mm.
Chyba za starzy jesteśmy.
No.
Kurwa, nie zjem.
Za starzy to fakt. Smacznego.
Możecie popatrzeć na mały kącik kulinarny.
Tak. Ja wiem, czy kulinarny, raczej kącik wpieprzający.
Gotuj w Łodzi kropka p l.
A mnie język nie napierdala.
Nie przełyk, kurwa, potrafi.
Mm. Wyczuwam kukurydzę.
Czyli nie jest źle.
O, gluty.
Tak. O!
Pierwsze ryja.
Oblicz to tego ryja, bo wygląda, że jak, jak, jak dzieło spermy.
Znowu.
Znowu.
Uff.
O.
Mmm.
Piwko nie jest złe.
No mi! Pierdolę tego talerza.
O.
O kurwa. Muszę wypluć tą sałatkę, bo mi się jej nie chce jeść.
Ziarski chwat jest.
O kurwa. Poszedł.
Będzie się działo. Rano.
Piecze.
Napierdala.
Uuu. Kurwa.
Znaczy, że jestem godzien nosić koszulkę.
Jesteś godzien.
Kurwa, ale mnie język napieprza. Uff.
Nie przełyk napierdala.
Z całej strony, język, cała mi strona zdrętwiała.
Tu, tu, dotąd, dotąd.
O jest.
Pół gluta mam, kurwa. Ale mało czekałem. Zwykle więcej czekałem.
To też dobrze.
Uff.
O, w dupę.
Piecze, piecze. Pozdrowienia dla Hanki,
Wrocławia, Ojego,
Wrocławia, Ojego. Pozdrawiam moderatorów, Psychę, Bercik, Carlos, wszystkich użytkowników.
Ja, ja pozdrawiam Poznań. Mój sierżant to mój, mój ukochany Pini trzy. O! Donek! Don Mateo, to też.
Don Mateo. O! I to jest chłop.
Donek, twoje zdrowie.
Pozdrawiamy też wszystkich naszych użytkowników, których może będzie jeszcze więcej, mamy nadzieję zajebistą.
Obecnych i przyszłych.
I no, no dokładnie.
A też niech mają chłopaki z drugiego forum Spider i jak ma?
Spider też jest i, i na chilihead.
Ram Rage.
Ramrage też. No, admina Chili Heada. Siema ziomek. Twoje zdrowie.
Chili Head Team.
O kurwa.
Zajebała sałatkę moją.
A co tam było? Już resztki.
Nie było.
No, a poczekajcie, to wam jeszcze pozdrowi was mój pies. Chodź.
Czekaj, na razie wpierdalała sałatkę z kafala, no.
Tararara. Tararara.
Dzisiaj bez kobiet. W męskim gronie.
Ale też będzie miło. <laughs>
Chyba tobie.
No, jak najbardziej.
Nie wiem, nie dociekam.
Włody będzie w środku.
Taki to pożyje.
Woo!
Powiem szczerze.
Schodź.
No.
No.
Nemi, no jeja.
Demula! Bo nam kamerę przestawia.
Tak, bo jak wypierdolisz kamerę, to dostaniesz...
Nie wiadomo, co się będzie działo później.
To dostaniesz kutasem po, no, po twarzy.
O, już osiem minut ten film trwa.
O, nikt tego nie obejrzy do końca.
Pewnie tak.
Tak, nie wytrzymają.
Dobra, słuchajcie.
Tak.
Pozdrowienia, jeszcze coś. A, bo jeszcze mamy w zanadrzu być może te dwa sosy, nie?
Być może.
Tak, być może jeszcze.
To się okaże później.
Wypijemy.
Jak się bardziej znieczulimy.
No.
Zależy od bebechów. Pozdrawiamy.
Trzymajcie się.
Hej!
Coś tego, tamtego.
<laughs>